Delegacja dzielnicy Budapesztu Csepel, partnerskiego samorządu Kielc, gości w Kielcach. Tym razem na jej czele stoi nowy burmistrz Lénárd Borbély. Podczas spotkania w ratuszu podkreślił, że trwająca od lat współpraca jest bardzo dobra, a w planach jest jej rozwój, zwłaszcza w zakresie gospodarki.
Értettem, a két város szoros gazdasági együttműködésre készül egymással. Mi Csepelről, Budapestről azt gondoljuk, hogy Kielce egy nagyon-nagyon jó példa Lengyelországban.
Bardzo dobrym przykładem jest dla nas Kielce, jeżeli chodzi o działanie samorządu w dziedzinie gospodarczej.
A gazdálkodása, a gazdasági kérdések, amelyekben előrelépnek, azok kiemelkedőek az országon belül is.
I właśnie chcemy tę współpracę rozszerzyć.
Igen, még azt szeretném elmondani, hogy mi nagyon szívesen együttműködünk Kielcével, és azt gondolom, hogy Magyarország is ehhez jó partner, hiszen az Európai Unión belül nagyon jó példa vagyunk a gazdasági növekedésre.
Myślimy, że współpraca pomiędzy Kielcami i wyspą Csepel jest wzorujący i nawet jest dobrym przykładem dla całych Węgier. Tym bardziej, że w Unii też współpracujemy w dziedzinie gospodarczej też z Polską.
Az együttműködésünket alapvetően gazdasági
Również prezydent Wojciech Lubawski podkreśla, jak takie kontakty są cenne dla obu miast.
No oni przede wszystkim są naszymi przyjaciółmi, to nie ulega żadnej wątpliwości. I myślę, że ta współpraca jest potrzebna obu stronom. Będziemy dalej ją kontynuować, bo piękny kraj, Budapeszt, Csepel, który, na którym kilkakrotnie byłem, ma ogromny potencjał, również gospodarczy. Pewne wzorce, które szczególnie w parku technologicznym, w targach, które zostały wypracowane, oni chcą przenieść na swój grunt. Będziemy w tym pomagać. No, jeżeli oni odniosą sukces, to będzie również nasz sukces.
Władze wyspy Csepel są zainteresowane budową parku technologicznego. Kielce mogłyby służyć wsparciem merytorycznym. Stąd w programie wizyta w Kieleckim Parku Technologicznym dotycząca wspólnego projektu opracowywanego w ramach polsko-węgierskiego programu współpracy pozarządowej.
Dzisiaj chcemy pokazać nową infrastrukturę, którą powstaje, ale też zwrócić uwagę na kompleksowy program wsparcia przedsiębiorczości i wspólnie rozmawiać o perspektywie na kolejne lata. Służymy pomocą merytoryczną, chcemy pomóc w przygotowaniu dokumentacji koncepcyjnej i włączyć się w aktywny rozwój, rozwój tego przedsięwzięcia.
Delegacja Węgrów odwiedza Kielce w związku z obchodami Dnia Przyjaźni Polsko-Węgierskiej, który przypada na dwudziestego trzeciego marca. dwudziestego pierwszego marca delegacje z Czepla i Kielc wezmą udział w oficjalnych uroczystościach w Katowicach.